Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać.
Nadszedł ten czas. FIFA 21 jako prezent na Mikołaja doleciał do mnie od rodziny. Dlatego startujemy już dzisiaj z karierą menedżera. Oczywiście biorę tego Radzio z nazwisko Z, żeby zrobić Radzio z. Zrobimy tak Radzio ZZ jako Radzioz, narodowość oczywiście Polska. Pyk. Dalej. Jako że jest to pierwsza kariera w FIFA 21, bierzemy oczywiście Polskę. Weźmiemy sobie może Piasta albo Lecha. Powiedzmy Piasta. Ty, ale ja chciałem edytować mojego ziomeczka. Halo. A no właśnie. Dobra. Radziu. Radzioz musi być. No i teraz tu jest editation, no właśnie. No powiedzmy, że tak. Karnacja to nie przesadzajmy. Raczej tak bym powiedział. Oczy. Brwi, no to lecimy w to. Nosek taki. Ogon być taki. Tak może być. Powiedzmy. Taki trochę mniejszy chyba.
Powiedzmy. Nie. Kurde, no nie ma takich podobnych uszu XD. Domyślne były te, więc niech sobie takie będą. Fryzurka. Oczywiście, że średnie. Że takie. Chyba takie. Chyba, że to będą jako krótkie. To są jako krótkie XD. Dobra. Never mind. Bródka oczywiście pełna musi być. Cyk, stroje. A ja taki na luzaczku będę. Prawda? No dresy to nie, ale jeansy, prawda? Albo taki. O, powiedzmy, że tak. Butki. Bardziej takie, o. Fajnie, fajnie. Pyk, pyk. No. I tak możemy lecieć. Oczywiście Piast. Nie nowicjusz, tylko zawodowiec. Oczywiście krótsze połówki. Euro włącz, wyłącz. Na luzaczku. Włączone, włączone. Stadion. Dobra, to takiego nie będziemy robić przecież, nie? Mhm. Czyli, że nie ma jakoś tak super, hiper, że się tak wyrażę. No taki chyba trzeba wziąć, nie? Za 20 tysięcy. Zastosuj i wyjdź. Zawodowiec 4 minuty, dobra, dalej. Rozpoczynamy nowy sezon w FIFA 21, a raczej pierwszy sezon 1. Wlecimy sobie może tam, gdzie jest dużo pieniążków, czyli tu.
Rozwój. No zrobimy sobie jakąś chyba simulation. Szybką symulację sobie zróbmy. Bo to jest tylko turniej towarzyski. 2-2. Myśmy zaczęli strzelanie, Świerczok, potem 3, 5 dni. No, najgorzej 15 minut po bramce to jest czas, żeby skupionego bronienia. A myśmy stracili po 8 minut bramkę. Potem na dzień dobry oni strzelili 2-1. I Żyro w 66 uratował remis chociaż. No dobra.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
'Cause you got me holding. You got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. Play me like a bass guitar, simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Drive me round in your red Ford, shivers down my spinal cord. Oh, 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 oh. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. No.
So why is it so hard to let you go? To let you go. So why is it so hard to let you go? To let you go.
So why is it so hard to let you go? You to let you go.
Przed nami mecz finałowy turnieju towarzyskiego. A zagrają w nim na pewno nie Świerczok, bo Świerczok jest prawie, prawie leży i kwiczy z przemęczenia. Kurde, Sokołowski też nie musiał wygrać w tym meczu, nie? Ajajajajajajaj, no właśnie, kurde, bo Lipski musiałby wejść za tego. Malarczyk 6-6, bo jakby grali, by było 6-6, dobra. Kirki, coś tam, coś tam. Tych dwóch jest na wyrąbanie. Ten też jest raczej na sprzedaż. Mokwa. Mokwa, Stanek, Alenio, kurde. Zobaczmy sobie jeszcze raz tę centralę składu. Szmatuła jest na liście transferowej. Kirki, Hołby. No Mokwa jest raczej na albo dwóch prawych obrońców tylko. No tak. Ten jest na pewno, już jest na transferówce. Ten jest na transferówkę teraz wyrzucony. Pyrka. Szczerze, Borkała też jesteś na out. Steczyk.
Albo raczej Stanek, jesteś jeszcze gorszy. No ale... A ty jesteś na wypożyczeniu w ogóle? Ja pierdziuty, po co mi tacy zawodnicy na wypożyczeniu, panowie, nie wiem. Rozwój. Kurde. Transferówka, transferówka. Transferówka, transferówka. Kurwa, ma 17 lat, no to z niego może coś wyjść, no ale... O kurde, Szymański, ja cię kręcę. 27,51, kurwa, to już, kurde... To już gorzej bym powiedział, nie? Do boju. Symulujemy mecz. Leci symulka. Piast Gliwice, Chamois, Norta, coś tam, coś tam. W fazie grupowej ich pyknęliśmy. Chciałem przed chwilą pochwalić zespół, że tak szybko, ładnie piłeczka chodzi, no ale tu widzę, że strata była i przeciwnik jest w polu karnym naszym. Myślę, że tak jak w poprzednim meczu, tak do 60 minuty pozwolę naszym pograć. Chyba żeby stracili bramkę. No to wtedy... Kurde, tu się można bać. Jak przeciwnik tak piła lata, że ojej. Milewskiemu i Kirkoskowowi w ogóle ten mecz nie siedzi, widzę. Oceny 6-0. Tamci mają 6-8 najlepszą. Tu nasz SO ma. U nich SP jakiś. Akcja. Pole karne przeciwnika. Podanie, wycofanie. Tu, strzelaj gościu. Bramkarz przeciwnika to łapie. Pierwszy strzał oddany w 27 minucie. Słabiutko. Kolejna akcja ofensywna naszego zespołu. Skrzydełko 11, tak jest, bardzo dobrze. Żyro strzela brameczkę w 31 minucie. Wygrywamy z Cham Nurtais 1-0. Bardzo dobrze, panowie. Teraz pamiętajcie, defensywa do końca pierwszej połowy. Mamy więcej piłeczki, więcej okazji. Spalony był.
Pyk, dobra, lecimy panowie. Lecicie, lecicie. Bardzo dobrze, króciutko i króciutko. Wytrzymajcie. Kontrka albo i nie. Ja nie mam zastrzeżeń, 1-0 wygrywamy po bramce Żyry. Co najwyżej jakąś zmianę można zrobić w 60. Żyro! Aj, za mocne podanie. Od Steczyka, a mogło być już sytuacja na 2-0, ale dobrze. Spalony. Długa próba podania. Udana. Bardzo dobrze wchodzimy tutaj, pole karne praktycznie rywala już. Czy będzie jakieś dośrodkowanie? Króciutko rozegranie. 2-0, proszę Państwa. Sokołowski, 57 minuta. Strzela 2-0 dla naszej drużyny. Piast Gliwice wygrywa z tym drugą 2-0 już. Jest 60 minuta. Pozwolę sobie na zmiany w 65 minucie, aby dać naszym chłopakom odpocząć przed ligą, bo myślę, że się tu nic nie może wydarzyć okropnego. Cały mecz praktycznie. No może teraz mieli trochę więcej piłki, ale żadnej okazji nie zrobili. Zróbmy zarządzanie zespołem. Świerczok wejdzie sobie za Żyrę. Aha, bo to jest prawy pomocnik, a. Czyli, że on może nas... O kurwa, dobra. Ale nie ma co. Lipski. Lipski za Chrapka. Pyrka. Pyrka za Sokołowskiego, nie. Inaczej. Czy Milewski może wejść tutaj? Może wejść. Fajnie. Sokołowski se zejdzie, wejdzie Pyrka. I bardzo dobrze, bardzo ładnie. Bardzo dobrze, Płach. Szybko próba uruchomienia ataku. A dojdzie, dojdzie, nie doszedł, bardzo dobrze. Pole karne przeciwnika i aj, blisko był. Ale nie koniec tej akcji. Aj, strata. Groźna strata. Idzie kontra. Prawym skrzydłem przeciwnika. Dobra, przechwyt. Chłopaki, dalibyście swoim ziomkom wejść na boisko, co?
Dałem zmianę w 70 minucie, jest 85. Weźcie, strzelcie chociaż niecelnie, nie? Ej, no panowie, ja chciałem im dać zagrać w tym meczu. No dobra, fajnie, zmiana. W końcu. Kurde, panowie. I dośrodkowanie. Po dłuższym Lipski na 3-0. Ja wiedziałem, kogo na boisko wpuścić. Kolejny mecz i dobra zmiana. Po meczu wygraliśmy w finale Pucharu Towarzyskiego 3-0. Żyro w 31, a reszta w drugiej połowie. Wygrana. Europejski Puchar Narodów. Sezon. Zarąbiście. I już 3. Dobra. Pierwszy mecz zagramy z Jagiellonią.
Dzięki za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że się podobał.
Ale to już w następnym odcinku.
Załapkujcie, napiszcie komentarz. Do zobaczenia na streamie lub w kolejnym odcinku.
Elo, elo.
Cześć, cześć.